O, wow!
Prezydent Robloxa w Brookhaven!
Prezydent Robloxa Brookhaven!
Ha, ha!
Witaj, prezydencie!
Przyniosłem córkę! <laughs> To ona! Hejka, słodziaki!
Uuu! Szybko! Siup! Nie mogę się spóźnić! To prezydent Robloxa! Szybko! Okej!
Zakochałem się!
Ha!
Moja słodka!
Co? Co? Będzie moja! Moja!
Wszyscy do limuzyny!
Jestem zestresowany!
Rozkazuję leżeć!
Czemu?
Teraz!
Okej!
Potrzebujemy dla mojej córki prezydenta!
Tak, tak!
Tak, tak! Musi być silny, rozkazujący, najpiękniejszy, szybki!
Ja?
Nie, brzydalu!
Ale ty jesteś gąbką!
Zamknij się!
Okej.
Kocham cię!
Proszę, ja!
Przesłodka! Wybierz mnie!
Nie ma mowy!
O, o, o.
Hejka, słodziaki!
Hej, prezydentko!
Hej, prezydentko!
Wybieram!
Ej, ty!
Prezydent!
Zostawiłeś suba i łapkę?
Tak!
Idź!
Dziękuję!
Dałeś suba i łapkę?
Nie!
Okej. A ty, widzu, zostawiłeś suba i łapkę? 5, 4, 3, 2, 1!
Masz szczęście!
Nie! Nie, bo ja!
Ja ją kocham!
Co?
Spadajcie!
O!
Dobrze!
Jaki piękny! Ale ja
Jak masz na imię?
jestem Goti!
Będziesz mój!
Tak, tak!
Czas na pierwszy challenge! Do wyścigu!
Okej, siup!
Kocham go!
Piękny słodziak! Poczekaj! Co?
Kto pierwszy u mety wygrywa!
Proste!
Dla niej wszystko!
3,
2, 1!
start!
Okej, muszę wygrać!
Przegrasz!
Okej, mam pomysł!
O, au! Okej, jak najszybciej!
A?
Ja plus Goti równa się serce, serce? Ale ja nie chcę! To twój koniec!
Nie fair!
Okej, 1v1!
Pa, pa!
Co teraz?
Hej, ty!
Hejka!
Wjedź w Buliego!
Jest, wygram!
O nie, meta!
Ha?
O! Czekaj, czekaj, czyli ja wygrałem!
Co?
Goti!
Wygrał! Ale czemu ona...
Teraz boisko!
Drugi challenge! Mój kochany!
O!
Pomocy! Spadaj! Bam!
Kocham cię! Drugi challenge!
Uhu!
Uhu!
Test siły!
Ha, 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 ha!
Ale on jest ogromny!
1v1 walki!
Walki!
Wysoki VS niebieski!
Powodzenia! Start! O Jezu!
Chodzio!
Przegrał!
Ha, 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 ha!
O, okej!
Ma przewalone!
Muszę wygrać!
Gra!
Start! O ludzie!
Trzymaj!
To! Wow!
Hej, kochanie!
Ha!
Chodź tutaj, skarbie!
O!
Popitowe uderzenie!
O!
Brzydal wygrał!
Nie jestem brzydki!
Teraz ty, Goti!
VS! Ogromny, silny, najsilniejszy Buler! Jestem w niebezpieczeństwie!
To twój koniec!
O.
Ja też chcę!
Serio?
Jesteś brzydki, śmierdzący, głupi, nikim, chory na głowę!
Tryb smutasa!
Tak, tak, to mój koniec! Gra start!
O!
Okej.
Zium!
Co? Sikiera?
Kodzio!
Au!
Ja!
Bo! O, o.
Bam!
Ostatnie słowo! O nie!
Ha! Ziu!
O!
Co ona robi?
Teraz!
A, trzymaj! To, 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 to i to!
O!
Czyli ja wygrałem!
O, nie! F!
Goti wygrał! Tryb smutasa!
Tryb smutasa!
Czas na
Finalny test! Finalny!
wszyscy za mną!
Ostatni test!
Muszę wygrać! Test rozkazywania! Kto wyda
Więcej rozkazów!
wygrywa!
Rozkazy?
Co?
Przegrasz!
Tu!
Rozkazy!
Start!
Zium, siup!
Bęk!
Okej, strój prezydenta. Weźmy garnitur, takie okularki. Okej, i jeszcze jakąś czapkę, jaką czapkę by tu wziąć. Tu i to.
Tryb prezydenta!
I bęk limuzyna. Dawaj, szoferze!
Okej!
Ty! Rozkazuję ci oddać mi dom!
Wywalaj, złodzieju!
Co? Jestem
W niebezpieczeństwie! Wywalaj stąd, głupi głupku!
O!
Stop!
A!
Wnuczek!
Co?
Buzi! Buzi!
Co? Co?
Kochaniutki, to już twój dom!
Ucieczko!
Rozkazuję ci okradnąć bank!
Tak!
Jest!
Już!
Uhu!
Teraz obiad!
Proszę!
Rozkazuję ci wyskoczyć z samolotu!
Co?
Teraz!
Dobrze!
Ha, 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 ha.
Siup! Au! Teraz!
Okej! Bam! Tryb smutasa!
Ostatni
Rozkaz!
Okej!
Nie!
Ha!
Ja wygram!
Nie, nie, nie! O, stop!
Bo!
Au! Nie!
Rozkazuję ci!
Proszę!
Stop!
A?
Wygrałeś!
Naprawdę?
Dlaczego?
Żarcik!
Co?
Buu!
O!
Piękny, chodź!
Piękny! Ale okej, rozkazuję ci oddać wszystkie pieniądze!
Proszę!
Uhu! Prezydentem zostaję! Nie, ja!
Nie, ja! Ja!
Zostaję!
Tak!
Goti!
Co?
Gratulacje!
Gratulacje!
Okej.
Jesteśmy!
To twój dom!
O jacie, to wszystko nasze?
Tak, tak!
Ale...
Jesteś
Mój! Mój! Ale ja nie chcę!
Co? Cały dzień ci pomagałam, a ty nie chcesz!
O, o.
Teraz buzi, buzi!
O nie!
Teraz
Gonić go! O Jezu! Ucieczko! Okej, bęk! Leć!
jeszcze będziesz mógł!
Okej, ale ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pa, pa!
W końcu spokój!
O, buzi!